Czy wracamy do wojny z Hamasem?
Powiedzmy to wprost, Hamas łamie zawieszenie broni.
Izraelskie siły obronne atakują strefę Gazy po naruszeniach zawieszenia broni przez Hamas. Terroryści zwracają szczątki zakładnika, którego ciało odnaleziono prawie dwa lata temu. A teraz inscenizują fałszywe poszukiwania pozostałych ciał, podczas gdy Czerwony Krzyż się przygląda.
W zeszłym tygodniu dwóch żołnierzy zginęło w ataku Hamasu na siły izraelskie po naszej stronie żółtej linii, poinformował Hamas. To był wypadek trzy tygodnie po zawieszeniu broni. Twierdzić, że ich siły o tym nie wiedziały, to naprawdę przesada. Wczoraj straciliśmy kolejnego żołnierza, a Izrael odpowiada. Jest jasne, że Amerykanie mówią, iż Izrael ma prawo odpowiedzieć, kiedy naruszają zawieszenie broni. Dla mnie jasne jest też, że Amerykanie mówią, iż Izrael nie powinien naruszać równowagi i że zawieszenie broni to proces.
Faktem jest, że Trump mówi, iż Hamas jest małą częścią tej większej operacji. Jeśli nie zrobią co trzeba, zostaną zniszczeni. Torturują rodziny, mówiąc wiemy, gdzie są ciała, a może nie wiemy. Powiem ci jedno, jeśli to potrwa, nie będziemy mieli wyboru. Problem w tym, że każdego dnia oni się wzmacniają. Problemem jest rekrutacja terrorystów przez Hamas. I najwyraźniej podczas tych wszystkich poszukiwań, tak zwanych poszukiwań ciał, znajdują też wiele broni, która została pozostawiona w tunelach i tak dalej.
Obecnie trwamy w negatywnej spirali prowadzącej do wojny na wyczerpanie w strefie Gazy. Wiele kluczowych kwestii leży w rękach Stanów Zjednoczonych, a konkretnie w ich zdolności do wywarcia wpływu na najlepszych przyjaciół Hamasu, czyli Turcję i Katar. To umiejętności negocjacyjne Amerykanów, których użył prezydent Trump, by nakłonić świat arabski i muzułmański do zabrania głosu. Hamas musi uwolnić zakładników i zgodzić się na zawieszenie broni. Zgodzili się, ale teraz próbują się wycofać.